Kochani, tak jak widzicie, już teraz moja bluzeczka dobiega końca. Tutaj ta linia raglanu przechodzi w taki warkoczyk, który idzie do samego dołu i tutaj na dole ja mam wykończone, ja mam wykończone takim rozporkiem i ściągaczem, oczkami przekręconymi i zakończone igłą. Tak jak widzicie, ja sobie tutaj, jak rozdzieliłam tu na rękawy, rękawy wzięłam sobie na drut zapasowy i tą linię tutaj, całą reglanu, jest przeniesione tutaj na cały bok i tak robiłam cały czas. I teraz tak, jeżeli chcecie krótki sweterek ze ściągaczem, w każdym momencie możecie skończyć. Ja zrobiłam sobie pasek taki różowy, zrobiłam sobie kolejny pasek i teraz chcę kawałeczek zrobić taki rozporeczek i chcę zakończyć malutkim ściągaczykiem, żeby mi się nie wywijało. Jak ja teraz rozdzielam na przód i na tył.
Dojeżdżam sobie do boku mojej robótki, przerabiam sobie ten warkoczyk i teraz likwiduję to jedno oczko. I to oczko chcę, żeby mi poszło na tył, czyli będę go robiła razem z tym oczkiem. O. I odwracam moją robótkę. Tu możemy robić z drugiego motka, żeby nam wyszło to równo. Ja nie mam dwóch motków, więc odwracam moją robótkę i robię w drugą stronę. I będę jechała do drugiego boku. I przerabiam do drugiego boku. I, i tutaj znowu uważamy, żebyśmy nie przekręcali oczek, bo znów z robótki naokoło przechodzimy na robótkę na prosto. Zobaczcie, moje oczka są tu, jest otwarte oczko. O, dojechałam do połowy i odwracam moją robótkę. I teraz pamiętajcie o tym, że żeby przeplatać te warkoczyki w dalszym ciągu i żeby nie przekręcać oczek. Musimy bardzo uważać, żeby te miejsca, gdzie przechodzimy z robótki w tą i z powrotem na robótkę naokoło, a później z robótki naokoło przechodzimy na robótkę na płasko, nie przekręcić oczek. Patrzcie, tutaj się w ogóle nic nie odróżnia. Tak samo jak tutaj, po prostu jest ciągłość. Jest cały czas ciągłość, nic się nie odróżnia. Ja zrobię te części i pokażę Wam, jak, jak ja zakończyłam dół.